Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Hard West. Moi drodzy, myślałem troszeczkę o tych kampaniach i postanowiłem, że zrobimy Złoty Cielec. Natchniony fantastycznymi opowieściami o zaginionym i złotym mieście, młody poszukiwacz przygód planuje wyprawę do serca dżungli. Niewypowiedziane bogactwa i wieczna chwała są w zasięgu ręki, ale jaką cenę przyjdzie mu za nie zapłacić. Brzmi ciekawie, przynajmniej jak dla mnie. Oczywiście dajmy sobie rany w walce, no i lećmy.
Alvaro Vasquez sought fortune, fame, and adventure. So when an ambitious inquisitor told him a Mayan legend about a lost and mysterious city of gold, he listened carefully. Such a find would cement his place in history and make him a very wealthy man. Vain as he was, he believed it was his destiny. But word of the expedition spread quickly, and the undertaking was in peril before it even began. Hired thugs captured Vasquez and his companions. They tortured the Inquisitor, hoping he would reveal the location of the city.
Alvaro Vasquez uniknął złapania, tylko on mógł ratować swoich kompanów. Kurde, brzmi ciekawie, przyznacie. Powiedzcie, że zaczynamy w walce. Będzie kozackie. Zresztą ja nie lubię tego, bo... Te. Otwórz drzwi celi Diego, by go uwolnić.
Vasquez broke free, but found himself alone and outgunned.
Czekajcie.
His associates needed help. The best way to give it to them was to acquire as much firepower as possible.
Dobra, tu jest ten. Możemy go zastraszyć, to jest troszeczkę inna mechanika. Gdy licznik spadnie do zera, dobra. O kurwa, zobaczyli mnie. O... Zjebałem? I to straszliwie? Jak się tam trzeba było dostać? Już wspomnę. O kurwa. Trochę was tu jest, co? Przejdziesz przez jego zasięg wtedy. Tu też przejdziesz przez jego zasięg.
O, to może być trudne. Jest eliksir żywotności, jest korzeń mandragory. Co to w ogóle masz za spluwę? Złota krucica. Z tego nie możesz strzelać dwa razy w turze czasami? A drugiego jaki masz strzał? 64. Chyba możesz z tego strzelać dwa razy w turze. Tylko teraz on mnie oflankuje. Kurwa, nie pomyślałem o tym. Jak będzie chciał mnie ktoś wyciągnąć, to to zrobi. Kurwa. Niedobrze. Ojeju, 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 po mnie chyba. Trzeba to będzie lepiej rozegrać. Dobra, przemyślmy to jeszcze raz.
Vasquez broke free, but found himself alone and outgunned. His associates needed help. The best way to give it to them was to acquire as much firepower as possible.
A co się stanie, jak go zastrzelimy w turze 1? To jest lepsze. A, walka już. Dawaj tu. Ty się przeładujesz? Aha, już masz dwa ruchy zdjęte, okej. Tu jest księdzu. Większość z nich ma 3 życia, więc o ile nie będą w jakichś dobrych osłonach, to w zasadzie sprawa jest dosyć prosta. Ajajaj. No, uciekaj, uciekaj, myszko. Dobra. Tu jest typek jeden. Dawaj tędy. Przeładuj się. Tu jest typunio jeden. I drugi. Trochę się boję wychylić, bo mi będzie mógł w ryj strzelić. No teraz mogę zostać łatwo oflankowany. Może nie tak łatwo. Podejdź tu. Pieprznij w tego, masz 60%. On też już nie ma szczęścia tyle.
Mhm. Tu jest jeden, tu jest drugi. Tu jest kolejny typunio. Okej. Yo. Dobrze. Pytanie, jak daleko on jest w stanie dojść? Dosyć blisko. Za jeden, dobrze, przez osłonę, spoko. Aha. Tu nie chcę wyjść. Tu? O kurde, to był błąd. Myślałem, że będę miał zasięg. A tu ząg. Dawaj tu w takim razie. Tu się spróbuję przemieścić gdzieś. Dobra. Chociaż dwóch mogę teraz ściągnąć, jeżeli trafię. A powinienem. Oj nie. Sporo ich, co? To bolało. Serio. Myślałem, że będziesz miał już wizję stąd chociaż. Dwóch. Trzech ich tu łącznie jest. Dwa pociski. Przypierdziel do jednego. Kurde. Mhm. Trzech już. Ciężko. Kurde! Niedobrze. Uciekajcie lepiej.
Tu jest ich dwóch. Dobra, zróbmy tak. Obiegasz mnie. Oj, oj, oj. Dwóch. Jakbyś ustrzelił dwóch, to było zajebiście. Trzech. Będzie ciężkie. 64 we wszystkich. Wal. Jeden. Drugi. Dobrze. Okej. Przeładuj się. W głupi ryj mu teraz strzelę. Dobra. Huh. No proste to nie było, słuchajcie. Przeładuj się do pełna. Dobra. Ciekawa mapa na pewno. To muszę przyznać. Bardzo mi się podoba. Że nie jest taka standardowa, nie?
Vasquez freed his old friend, Diego.
Okej.
Two more of Vasquez's companions still needed his help.
O, krócica. No nie przepadam za krócicą. Tu jest broń inna. Tu jest jeszcze jeden kompanion. To nimi się zajmiemy w tej kolejności. Chodź tu, mój Diego. Podbij tu. Dawaj tu. Hiena? Dawaj tu. A, mogłem tędy wejść. O Jezu, jaka głupota. Dawaj tu.
Ile ty z tego zadajesz? Nie pamiętam. Trochę do dupy. Najpierw niech Diego wybiegnie. Tutaj. A, tutaj. W sumie Diego mógł zabrać trochę ekwipunku, to prawda. Z tego typa spróbuję podjąć. Czy jestem, czy stąd możesz trafić gościa? Dawaj tu. Półosłona. Zaboli. No chyba, że nas... Nie, nie zastraszenie ci nie wezmę. Za 3. Weź mu strzel w ten głupi ryj.
Vasquez's mentor, Senor Zacharias, thanked him for liberating him.
Tego typa kojarzymy trochę, co?
The enemy still held one of his men captive.
O kurwa. Fajna ta broń. Przynajmniej tak wygląda fajnie dosyć. No dobra, to zobaczmy. Co tam słychać w trawie. Podbij tu. A tu. Niech będzie. Kiepsko zasłoną. Dawaj tu. Dawaj tu. Okej. Interesująca jest ta misja już od razu, już mi się podoba. Generalnie lubię misje, które nie są takie standardowe. Bardzo mi się podoba taki typ grania. Zacznijmy od ciebie.
Vasquez didn't feel so defenseless anymore.
Jakie macie bronie? Tu masz dwie śrutówki, tak? Jedną śrutówkę na jeden nabój, a ty? Alvaro? Też śrutowa. Nie, bo to jest ten, a. A Vasquez ma tak, dobra. Gdzie się będziemy z wami ostrzeliwywać? Tutaj. Podbij tu. Oddaj turę. Zacznijmy od ciebie. Tak, tak, a ty? Dawaj tu. Za 8? Cóż to za lufa? Nie możesz go strzelić. Ho, frajery. Z tego możesz mieć ciężej, bo jest dosyć blisko. A z tego? A ze śrutu? Za 4. Dobra. To jakiś przemocarny muszkiet był, nie? Wszystko zebrałem na mapie? Chyba tak. Strzel mu w głupi ryj i tyle.
Finally, the camp was theirs.
O! Bam, bam, bam. Moje. Alvaro Vasquez, okej. To już wiemy. Fajny team, zobaczymy, jak będzie działał.
The camp would make an excellent, if temporary, home base.
O, jakaś nowa mechanika.
They would need to secure some manpower and supplies to keep them fed.
Okej.
Unfortunately, Inquisitor Cervantes was in no shape to accompany them. They left him behind, hoping he would still be breathing when they returned.
Dobra. Rzućmy okiem na mój team. Śmiercionośne krucice mamy dwie. Znaczy ja już wolę to. Śrutówka, okej, taka. Tu wrzućmy jedną krucicę. I masz tą śrutówkę, okej. Co to jest? Muszkiet. O kurde, to napierdala. Eliksir żywotności i krucica. Karciochy, pamięciochy. Na razie zdejmijmy wszystkim.
Jakie mamy? As. Aha, to jest hiena, to jest do zbierania broni. Król Karo to jest wykrywanie pobliskich przeciwników, ok. Dziesiątka. O, to złoty pocisk. Dobra, to złoty pocisk to ja już wiem, komu daję. W ciemno. Ty możesz z tą hieną być, tak szczerze mówiąc. Rykoszet dajmy tobie. I ten słuch też dajmy tobie. Jeszcze się muszę przyjrzeć waszym statom. Okej, ty jesteś postacią pierwszoplanową. O, ty też. Mam dużo respektu z tym muszkietem. Ale tego dżentelmena kojarzę. Podejdźmy do wioski. No dobra. Okej. Dostaliśmy Dawida jakiegoś tam, nie wiem. Okej, dostaliśmy Davida O'Connella. Wygląda jak typek, który mnie ma oszukać. Co nie? Karty żadnych nie wniosłeś, po prostu jesteś shooterem i tyle. Z dubeltówą. Tak szczerze to ja bym to zamienił. O dubeltówkę dał Alvaro. A, nie mogę tak. Zrobiłbym tak. Co to za miejsce? Jedźmy tam. W dziczy natknęli się na podupadającą ludzką. Okej, dobra. Rolnicy wyciągnęli broń. 300 za 100 żywności. Jeśli będą potrzebowali więcej żywności, mogą tu wrócić. Ile mamy hajsu? Jeszcze 200, niewiele. Nowa lokacja, obóz. Teraz mi się cash skończy. Okej, inkwizytor. Okej. Sprawdź stan inspektora Cervantesa. Stan zdrowia grupy. Żaden z członków nie wymagał, okej. Zdrowia ludzi. Okej. Polowanie. Grupa. Coś dostaliśmy prowiantu. Wyślimy zwiadowców. Zacznijmy brzeg rzeki. Wrak parowca, stare doki. Czekajcie, chodźmy tutaj. Rozbity parowiec. 12 ludzi zajęło się rozbiórką wraku. Cóż to jest? Podejdźmy jeszcze tu. Lokalna farma.
A to? Sklep kogo? Traperów. Cóż to za pistolet? To jest też mocna strzelba, jeżeli pamiętam. Obrzyn. Fajne rzeczy. Cokolwiek jeszcze? 40 drewnianych bali, mamy 22. A tu jest kupiec lasu. Co? O? Dobra, przyjmijmy towar. Okej, jest skórzana kamizela. Okej. Mamy alkohol, to możemy spróbować uleczyć inkwizytora. Jeżeli nam karzeł go dał. Inspektor Cervantes, spróbujmy. Fajnie. Dobra. A mam go tutaj? Nie, nie mam go tutaj. Obóz. Polowanie. Grupa. Duża ilość prowiantu, fajnie. Wysłali zwiadowców. Tym razem tutaj. Dobrze. Zejdźmy tu. Grupa Vasqueza. David ma strzaskaną stopę. 8 osób. Dobra, olejmy to. Stary tartak jest ciekawszy. Nie wiem, co to jest. Wycinimy drzewa. Przeszukajmy las. Bez żadnych łupów. Organizacja polowania. Żywności trochę wróciło. Spróbujmy jeszcze raz wycinkę. Dobrze. Wyjdźmy stąd. Słuchajcie, to jest moim zdaniem dobry moment, żebyśmy sobie przerwali. Chyba przeszliśmy jakiś etap, mam nadzieję przynajmniej. Więc będziemy się widzieli już w kolejnym odcinku, czyli już jutro. A ja wam w tym momencie bardzo serdecznie podziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Który ma strzaskaną stopę? Nie, ty frajerze, ciebie nie lubię. Ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to było Hard West. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.